Dzień dobry.
Dzień dobry.
Usiądźcie.
Elementarz nowy mam i potrafię czytać sam. Są w nim obrazki i literki, jest kolorowy i bardzo piękny.
Jedni lubią lody, tak jak nic na świecie, inni żele miody. My lubimy kwiecień, śliwki, gruszki, jabłka. Kwiecień, kwiecień marzy, aby w końcu lata były jak się marzy. Śliwki, gruszki, jabłka, zbierzmy do koszyka. Jeden owoc w koszyk, drugi w buzi znika. Już opadły liście, wiatr wesoło gra. Idą dzieci i śpiewają tra la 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 la. Idą dzieci i śpiewają tra la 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 la.
Panowie, a nic prośby, płacz czy gniew. Ja lekarzem jestem drzew. Tam pod korą co tu kryć, pasożyty lubią żyć. Drążą w drewnie ścieżki swe, dziobem swym wybieram je. No i dalej stuku puk, w lesie się rozlega huk.
Czy prawdą jest, że angielskie piosenki już też znacie? Piosenek słoneczek macie mnóstwo. Widziałam.
Jeśli tak, to może nam wszystkim coś po angielsku teraz zaśpiewacie.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Hello again. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Hello again. Red and pink and brown. Princess, sheriff, clown. School bag, pencil, glue. Orange, white and blue. Come on! One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Hello again. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Hello again.
Czy wiecie, co to takiego ślubowanie?
Co to znaczy być grzecznym na co dzień? Zawsze razem to nie tylko piosenka.
To szkolna rzeczywistość. Tu naprawdę zdobywamy przyjaciół. Zapamiętajcie to, co śpiewacie.
Zapamiętajcie to, co śpiewacie.
Z przyjaciółmi się nie nudzę, z nimi zawsze jest weselej. Oni w biedzie dopomogą, tacy są już przyjaciele. Wiedzą, gdzie Przygoda mieszka, jak uśmiechem zaczarować, a gdy kogoś chcą pocieszyć, najpiękniejsze znajdą słowa. Razem w szkole, razem na podwórku, razem wiosną i jesienią. Nasza przyjaźń szybko rośnie z nami, żadne smutki jej nie zmienią. Razem w szkole, razem na podwórku, razem wiosną i jesienią. Nasza przyjaźń szybko rośnie z nami, żadne smutki jej nie.
Przystępując do aktu pasowania, chciałbym Państwu przede wszystkim podziękować za to, że zaufaliście szkole.
Pachnie wokół pięknym świtem, słychać wszystkich ptaków śpiew. Czy to lato, czy też zima, czy jesienny smutny czas. Każda wiosna nas przywita, jak uczniowska powieść ta. Nasza szkoła jest jak zima, jest jak lata ciepły żar, jest jak wiosny świeży klimat, jak poranna złota mgła. Tu inaczej ptak śpiewa, pachnie kwiatki łąki łan. Otoczona pięknym lasem, otoczona śpiewem drzew. Pachnie wokół pięknym świtem, słychać wszystkich ptaków śpiew. Czy to lato, czy też zima, czy jesienny smutny czas. Każda wiosna nas przywita, jak uczniowska powieść ta. Nasza szkoła jest jak lata ciepły żar, jest jak wiosny świeży klimat, jak poranna złota mgła. Tu inaczej ptak śpiewa, pachnie kwiatki łąki łan. Pachną łzy i pachną drzewa, każdy z nas tu dom swój ma.